Bardzo serdecznie wszystkich Państwa witam na dzisiejszej konferencji poświęconej historycznej i do tej pory niedoścignionej ustawie o działalności gospodarczej. Z nami jest pan minister Mieczysław Wilczek jako gość honorowy tej dzisiejszej konferencji. Konferencja odbywa się też w 20. rocznicę powstania Akcji Gospodarczej, ale zanim kilka słów powiem o powodach dzisiejszego spotkania, prosiłbym o chwilę ciszy, którą chciałbym, abyśmy uczcili zmarłego przed kilkoma dniami pana profesora Wacława Wilczyńskiego, który był honorowym prezydentem Centrum imienia Adama Smitha. Bardzo Państwu serdecznie dziękuję za tą chwilę pamięci o panu profesorze. Proszę Państwa, 20 lat temu grupa działaczy towarzystw gospodarczych i przemysłowych postanowiła stworzyć wspólną, jak to dzisiaj się mówi, płaszczyznę i utworzyła coś takiego, co nazywało się Akcją Gospodarczą. Akcja Gospodarcza ze wszechmiar była tworem innowacyjnym. Z jednej strony z tego względu, że wprost mówiła o wolnym rynku, o potrzebie prywatnych banków, wolności gospodarczej. Z drugiej strony, że użyła do tego formuły, którą nie znał ówczesny perelowski świat, a mianowicie opozycja zarejestrowała się jako spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, a to tylko z tego względu, aby uniknąć tych problemów, które miały towarzystwa przemysłowe i gospodarcze w wynajmowaniu lokali na organizację swoich zebrań. Akcja Gospodarcza bardzo szybko nadała bieg debacie o zmianach gospodarczych w Polsce. W materiale, który Państwo na koniec konferencji otrzymają, jest tam taki fragment, który pokazuje, że decyzja ówczesnego rządu o uwolnieniu cen żywności była właśnie podejmowana na podstawie dokumentów Akcji Gospodarczej. Ale żeby się nie rozwodzić o tym, co mogą przeczytać, tylko wspomnieć, że idee miały swoje konsekwencje. I właśnie idee wolnorynkowe były to najbardziej nośne w tamtym czasie i najbardziej zmieniające polską rzeczywistość idee, z jakimi można było sobie Te idee, które jednocześnie uzyskały praktyczną materializację w postaci ustawy zwanej ustawą Wilczka, spowodowały, że Polska w niedługim czasie wespół ze zmianami, które miały miejsce przy Okrągłym Stole, stała się krajem cudu gospodarczego. Warto zauważyć, zwłaszcza w dzisiejszych czasach, kiedy zewsząd słyszymy, że czegoś nie można zrobić, że czegoś nie pozwalają zrobić urzędnicy, że ustawa weszła w życie w momencie, kiedy na terenie Polski stacjonowały radzieckie wojska, kiedy aparat był bardziej wrogi niż dzisiaj wrogi przedsiębiorczości, gdzie decyzje naprawdę było bardzo trudno podejmować, a mimo to w tym właśnie wrogim jeszcze bardziej porządku udało się przeprowadzić ustawę, która jest do tej pory konstytucją polskiej wolnej przedsiębiorczości. Mówię to po to, aby uświadomić, że dzisiaj nie ma wojsk Układu Warszawskiego na naszym terenie. Mamy kilkanaście dobrze wykształconych roczników młodzieży, które dzisiaj zasilają polską gospodarkę. Mamy rozwinięty system bankowy i wiele innych rzeczy, których nie mieliśmy wtedy, ale wtedy mieliśmy rzecz podstawową, która odmieniła los naszego kraju, mianowicie wolność gospodarczą. Oto wolność gospodarczą po obu stronach barykady, z jednej strony działacze towarzystw przemysłowych gospodarczych i akcji gospodarczej walczyli, z drugiej strony człowiek, który przez większość swojego życia był prawdziwym, dzisiaj się mówi rasowym przedsiębiorcą, pan Mieczysław Wilczek, którego upór i determinacja doprowadziły do tego, że kraj nasz gospodarczo się odmienił. Ale żeby nie przeciągać tej krótkiej, uroczystej części, poproszę pana Marka Kaduczaka, legislatora Służby Prawnej Komisji Europejskiej, o stwierdzenie czegoś, co jest niebywałe, zwłaszcza w dzisiejszych czasach, powiedzenie kilku słów o ustawie z roku 1988.
Szanowni Państwo, wśród polskich wolnorynkowców panuje takie przekonanie, że to Unia Europejska jest źródłem braku, czy jednym z głównych źródeł braku wolności gospodarczej w Polsce. Tymczasem według rankingu wolności gospodarczej na świecie, rankingu współtworzonego przez Centrum imienia Adama Smitha, według tego rankingu Polska w 2008 roku znalazła się na 69. miejscu na świecie, jeżeli chodzi o poziom wolności gospodarczej. Ex aequo z Ugandą. A równocześnie Polska została wyprzedzona przez prawie wszystkie państwa członkowskie Unii Europejskiej. Mało tego, dwa z tych państw członkowskich znalazły się w pierwszej dziesiątce krajów o największej wolności gospodarczej na świecie, Wielka Brytania i Irlandia. Zaraz za nim na 11. miejscu Estonia. Co więcej, Polskę wyprzedziły pod względem wolności gospodarczej także tak socjalizowane państwa unijne jak Niemcy, Francja i Włochy. I to wyprzedziły bardzo wyraźnie. Wydaje mi się więc, że jest czas, żeby polscy wolnorynkowcy przestali narzekać na źdźbło wokół Brukseli i skupili swoją energię na wyrzuceniu belki z własnego oka, polskiego oka. Mam oczywiście na myśli nie premiera Belkę, ale belkę z przypowieści biblijnej. Bruksela na przykład nie przeszkadza, nie zabrania Polsce przywrócić do życia ustawy pana Wilczka. Wręcz przeciwnie, kiedy przejrzałem przepisy tej ustawy pod kątem zgodności z prawem wspólnotowym, okazało się, że właściwie wymaga ona tylko kilku kosmetycznych zmian i co ciekawe, część z tych zmian są to zmiany poszerzające zakres wolności zgodnie z prawodawstwem wspólnotowym. Dlatego, proszę Państwa, myślę, że kiedy Polska wyskoczy z tego odległego 69. miejsca ex aequo z Ugandą na 9. miejsce ex aequo z Wielką Brytanią, jeżeli wtedy okaże się, że prawo wspólnotowe, prawo unijne przeszkadza Polsce iść dalej i zająć pierwsze miejsce ex aequo z Luksemburgiem może nie, ale z Singapurem i z Hongkongiem, wtedy, jeżeli taka sytuacja zaistnieje, to zapraszam Państwa, przyjedźcie do nas do Brukseli, dorżnijcie watachy brukselskich biurokratów, ale póki co na razie myślę, czas skupić się na dorzynaniu watach warszawskich. Dziękuję Państwu bardzo.
Bardzo proszę kolegę Ireneusza Jabłońskiego, członka zarządu Centrum, o wygłoszenie laudacji. Niestety dzisiaj nie będzie mógł z nami być pan Roman Kluska, który z bardzo ważnych powodów musiał zrezygnować z uczestnictwa w tym wspaniałym przedsięwzięciu, które się odbywało też z jego inicjatywy.
Mam nadzieję, że sprostam roli, jak to mówią prawnicy, substytutu czy substytuta. Drogi Panie Mieczysławie, Szanowni Państwo, mamy dzisiaj okazję i przyjemność mówić o działaniu czy dokonaniu, które, tak jak mówił świętej pamięci Krzysztof Dzierżawski, było rzeczywistą zmianą ustroju, ówczesnego ustroju. Ustawa wprowadzona dzięki zaangażowaniu i pomysłowi pana Mieczysława zmieniła de facto ustrój ówczesnego państwa w miejsce gospodarki centralnie sterowanej i represji związanych z utrzymaniem tego stanu wprowadzała wolność gospodarczą. Możliwe to było to do dokonania dzięki jak zwykle istotnemu zaangażowaniu tych, którzy wtedy wiedzieli albo nie wiedzieli, że jest to niemożliwe. Pan Mieczysław Wilczek, rocznik 32, zatem dobry, bo przedwojenny, przynajmniej tak zawsze twierdził mój dziadek, jest z wykształcenia inżynierem chemikiem, jest również prawnikiem.
Kończąc Politechnikę Śląską i Uniwersytet Warszawski, zdobywał te dwa dyplomy. Myślę, że ten pierwszy szczególnie pomógł w zdobyciu doświadczenia i pewnemu uporządkowaniu, również myślowemu czy intelektualnemu, które na koniec znalazło swoje odzwierciedlenie w bardzo precyzyjnie i prostym językiem i w bardzo skrótowy sposób napisanej ustawie.